Rok dwa tysiące dziewiętnasty dla kredytobiorców frankowych należy podsumować jako rok wyjątkowy i przełomowy. W pierwszej kolejności należy wskazać, że w tym roku Sąd Najwyższy zajął stanowisko kilkukrotnie w swoich wyrokach, opowiadając się za koncepcją utrzymania umowy kredytowej w jej mocy, jednakże bez zapisów nieuczciwych w zakresie klauzuli indeksacyjnej. Były to wyroki z kwietnia, maja i października. W tych trzech wyrokach sąd przychylił się do, do twierdzeń kredytobiorców, wskazując, że faktycznie te umowy mogą bez tego mechanizmu dalej funkcjonować. Ważnym aspektem było również wydane przez Studium Analiz Sądu Najwyższego opracowanie w zakresie kredytów powiązanych z kursem waluty obcej, gdzie Sąd Najwyższy podkreślił to swoje stanowisko, tym samym zarysował już kształtującą się linię orzecznictwa. Wyjątkowość tego roku polegała również na tym, że w polskiej sprawie frankowej stanowisko po raz pierwszy zajął Rzecznik Generalny Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a wraz za tym w październiku został wydany wyrok tego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który w swojej treści wskazał pewne wskazówki, czy też argumenty, czy drogowskazy dla sądów krajowych, jak należy oceniać umowy kredytów powiązanych z kursem waluty obcej w polskim porządku prawnym. Jest to niewątpliwie ogromny sukces kredytobiorców, gdyż ten wyrok daje im bardzo mocne argumenty ku temu, aby swoją sprawę skierować na drogę postępowania sądowego. Podsumowując rok, należy również wskazać, że w tym roku, ubiegłym roku stanowisko zajęły takie urzędy jak Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Rzecznik Praw Obywatelskich, Rzecznik Finansowy. Są to organy, które mają stać na straży obywateli, a w szczególności również konsumentów. I te instytucje opowiedziały się, opowiedziały się na korzyść kredytobiorców, na korzyść konsumentów. Warto również podkreślić, że po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z października statystyki spraw wygranych do przegrywanych uległy diametralnej zmianie. Frankowicze coraz częściej wygrywają w sądach, a odsetek spraw przegrywanych maleje.